Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj. Kubek ma być cały czas pełny.
Niech żyje Radowid!
Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Wikowaro daje sam tylko rano. Katakan nie słyszy. Spróbuję kawałek dalej. Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Czuję twoją krew.
Chodź tu, wywłoko.
Będę pił twoją krew.
Chodź, nie pierdol.
Jestem.